Musisz to zrobić przed sadzeniem cebuli. Twoje plony będą obfite i wysokiej jakości. Oprócz przygotowania ziemi pod uprawy, ważne jest również odpowiednie przygotowanie cebulek do sadzenia. Zacznij od selekcji cebulek. Sprawdź, czy nie są uszkodzone lub chore. Następnie posortuj je według rozmiaru, co pomoże w równomiernym wzroście. Namocz cebulki w odpowiedniej temperaturze wody. Zrób to na dwa do trzech tygodni przed sadzeniem. Użyj wody w temperaturze około czterdziestu do pięćdziesięciu stopni i zostaw na dwie godziny. Innym sposobem namaczania jest roztwór soli. Dodaj jedną łyżkę soli na słoik ciepłej wody i mocz cebulki maksymalnie trzydzieści minut. Następnie przepłucz kilka razy w czystej wodzie. Kolejnym sposobem jest wykorzystanie popiołu drzewnego. Popiół zawiera cenne minerały i działa ochronnie na cebulki. Dodaj około dwieście pięćdziesiąt gramów na pięć litrów wody, wymieszaj i mocz cebulki przez około dwie godziny. Dzięki tym metodom twoje cebule będą zdrowsze, bardziej odporne na choroby i szybciej wykiełkują.